Jakiś parking.
Wandrusy, nieistniejącej republice.
Jesteśmy w miejscu, w którym mieszkają bardzo krnąbrni, niepokorni i zadziorni ludzie. A mianowicie jest to miejscowość Vevchani. A można rzec nawet, że Republika Vevchani, ponieważ w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy to Macedonia odłączyła się od Jugosławii, ta miejscowość przeprowadziła referendum, w którym ustalili, że i przegłosowali raczej, że zostaną odrębną republiką Vevchani.
Miejscowi zawsze byli tacy właśnie krnowni, niepokorni, bronili swoich źródeł, ponieważ są tu podziemne źródła wypływające w górach z bardzo czystą wodą, zasilające młyny, do dzisiaj takie młyny są czynne. Mają swój herb, flagę, a nawet swoją walutę, licznik. A także można tutaj nabyć ich czerwone paszporty.
Oczywiście nikt nie uznał praw republiki tej miejscowości, czy też nie uznał go jako odrębnego państwa, ale mimo wszystko właśnie te wszystkie pamiąteczki się tutaj zachowały. To jest naprawdę ciekawe miejsce, pełne ciekawych ludzi. Także dzisiaj zwiedzimy sobie trochę tą bardzo intrygującą miejscowość i trochę wam oczywiście o niej opowiemy, prawda? A jak to bywa w takich górskich miejscowościach, zawsze jest problem z parkingami, ale znaleźliśmy miejsce, nie wiem, czy możemy tutaj parkować. Jakieś boisko, ale widzimy, że tutaj samochody stoją. Mam nadzieję, że chłopaki nie rozwalą nam baleronika. A tu właśnie obok tego boiska jest Dom Kultury, na którym możemy zauważyć herb Vevchani. A co jest w tym herbie, to Beata pewnie mi za chwilę wyjaśni, bo ja się na kwiatkach nie znam za bardzo. A to jest jakiś kwiotek, widzę chyba. Kawałek od tego parkingu idziemy do góry taką uliczką do słynnych wewczańskich źródeł, z których słynie właśnie miejscowość Vevchani, o które tak dzielnie ciągle walczy. Tutaj przed nami główna cerkiew Vevchani. Nie wiem, z tej strony chyba nie wejdziemy, bo nie ma klamki nawet. No jest rygiel jakiś w furtce, obejrzymy, a może pójdzie z innej strony wejść. Można wchodzić. To idziemy, jednak jest otwarte. Beata rozkminiła temat. Przy cerkwi jest fajne miejsce na złapanie oddechu, taka zabytkowa altana, można rzec, bardzo ciekawie wykonana. osiemset dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza jesteśmy.
Ale cerkiew to bez lipy, no coś pięknego. Widać, że to jest bardzo, bardzo stare chyba. Brawo. No i doszliśmy do tych słynnych źródeł. Widzę, że pobierane są tu opłaty, ale dzisiaj nikt tu nie siedzi, także przechodzimy po prostu koło tej budki i idziemy dalej. I tu właśnie mamy te paszporciki ichniejsze, które sobie zrobili. Trzeba wspomnieć o tym, że jesteśmy na terenie Parku Jablanica. Na terenie tego parku i właśnie tutaj w okolicach miasteczka Vevchani, czy też wioski Vevchani, znajdziecie takie ciekawe rzeczy, ciekawe gatunki zwierząt, owadów, roślin, grzybów, drzew. To wszystko można tu spotkać i zobaczyć oczywiście. Ale fajny klimacik jest w tym miejscu. I tak rzeźko i chłodno, nie Beato?
No super, naprawdę.
A tu jest jakaś kaplica. Tu ponoć w tej kapliczce jest cudowne źródełko, Beata wyczytała w internecie, które w jakiś tam sposób uzdrawia ludzi, którzy w to wierzą. Także wlezymy, obejrzymy, czy tak bardzo wierzę, że uzdrowi mi te moje łokcie, które mnie bolą ostatnio bardzo. Uleczyć. Jako skromna kapliczka. Tu też są jakieś ujścia i, i drobne pieniążki. Szalter też tu jest. Szalter to jest włącznik. A ja to wyłączył.
Zgasił.
Jeszcze myślę, że to oświeca bardziej, a to jeszcze zgasił. Wevczańskie źródła od niepamiętnych lat były przyczynkiem wielu konfliktów i powodem, dla którego mieszkańcy Vevchani walczyli o swoją niezależność. A z racji tego, że ich miejscowość była i jest swoistą prawosławną enklawą pośród otaczających ją muzułmańskich wiosek, z zasady musieli być twardzi i nieustępliwi. Dlatego też konsekwentnie bronili swojego naturalnego skarbu. Jedna z opowieści dotyczy muzułmanina Ramo, który przed kilkuset laty podjął próbę doprowadzenia wody z tutejszych źródeł do swojej wioski, ale dopadli go miejscowi i pobili na śmierć. Do tej pory miejsce to jest nazywane grobem Ramy, dla przestrogi, żeby nie zadzierać z miejscowymi.
Również całkiem niedawno, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy to komunistyczny rząd Jugosławii postanowił stworzyć połączenie wodociągowe, które miało doprowadzić wodę z wewczańskich źródeł do sąsiadującej wioski, a w rzeczywistości też do letniskowej miejscowości dla dygnitarzy i bogaczy. Wtedy to mieszkańcy Vevchani, widząc pierwszych robotników, zbudowali na prędce barykady i przegonili budowlańców. Dopiero zdecydowana interwencja jugosłowiańskich służb mundurowych sprawiła, że waleczni Wewczańczycy musieli ustąpić. Ale dzięki temu Vevchani stało się symbolem walki z komunistycznym reżimem. Do dzisiaj w wiosce można znaleźć pamiątkę tych wydarzeń z nazwiskami ówczesnych rządzących i z wymowną sentencją: Bóg ukarze zdrajców. Zaś w roku dwa tysiące trzecim, gdy rząd Macedonii próbował przyłączyć gminę Vevchani do pobliskiej Strugi, wtedy to mieszkańcy ogłosili: albo pozostawicie nas jako niezależną gminę, albo się odłączymy, będziemy drugą bałkańską Andorą. I tak oto Vevchani stało się jedną z najmniejszych gmin pod względem terytorialnym oraz gminą o najmniejszej liczbie mieszkańców. Jest ich niespełna dwa tysiące pięćset. Zaś sam park jest wspaniałym miejscem na spacery, prawdziwą oazą odprężenia w objęciach spokojnie płynącej natury. Fajnie to tutaj jest zorganizowane, mimo tego, że się wstępu nie płaci, znaczy się tam się chyba płaci, ale nie dzisiaj, ale to tam jest śmieszne kwoty, dwadzieścia denarów to jest naprawdę niewiele. Można jakiś nawet pikniczek sobie szczelić, bo są ławeczki, są fajnie porobione mostki nad tymi rzeczkami, nad tymi źródłami.
Na górze jezioro polo.
No patrzcie, tutaj no na przykładzie można zobaczyć, bo tu jest sucho, widzicie? A tu już nagle pojawia dość szeroki strumień, prawda? Czyli to gdzieś tu z podziemi wybiło ta woda, no i zaczyna tu lecieć. Kolejna cerkiew tutaj na tym szlaku, wokół tych źródeł, zdobienia w drewnie i ofiary, jak to zazwyczaj bywa, te pieniążki sobie tutaj leżą. Ale bardzo fantazyjni są tutaj panowie elektrycy, kabelki sobie leżą tak luźno w wozie, jest to trochę rozwalone, także najwyżej kogoś kopnie, no. No i trzeba przyznać, że jest to jedno z tych miejsc, które my bardzo lubimy, w których naprawdę się relaksujemy, możemy odpocząć i jest naprawdę kozacko tu.
To, że jest to kolejne niezbyt znane miejsce, które okazało się strzałem w dziesiątkę.
A jest, tak, fantastyczne jest, naprawdę.
Jeszcze lepiej, jakby my mieli coś od komarów.
No tylko a mnie tu nic nie gryzie. Ciebie to wszystko gryzie.
Nie powiem, co leci na co, ale komary nie wiem na co lecą w sumie.
No co, mam dobro krew.
Polecamy, jeżeli jesteście w miejscowości Vevchani, to idźcie na te źródełka tutaj. Odprężycie się na pewno. A popatrzcie, jakie tu praktyczne rozwiązania stosują Macedończycy. Tu jest lokal, prawda? A tu mają lodówkę z tego lokalu. W tej rzeczce się chłodzi po prostu piwerko przy drodze tutaj zaraz. Można, można. Po co pobierać energię, po co płacić za prąd, jak naturalnie można schłodzić piwerko. A tu jest restauracyjka i idziemy teraz właśnie na piwerko, ale lane, bo tutaj jest lane. No jesteśmy w takiej restauracyjce, West Side się nazywa. Co ważne, jest tutaj lane bardzo, bardzo zimne, to nie te z rzeki, bo te z rzeki to jest w buteleczkach, kosztuje sto trzydzieści denarów. No i wzięliśmy sobie chicken burger i on kosztuje sto pięćdziesiąt. I można kartą płacić, także luz. Fajny lokalik, nawet panowie policjantowie są, także jest elegancko, czujemy się bezpiecznie, bo jest policja. No fajnie. Jak zjemy te chicken burgery, to się dowiemy, czy warto polecić. No i jedzenie przyszło, hamburgerki przyszły z fryteczkami, czyli taka solidna porcja. Jak smakuje?
Dobra.
Jest dobre?
Trochę suche, ale
No ale tu masz sos chyba, ta, możesz sobie dodać.
właśnie nie.
To jest kurczak, faktycznie pierś z kurczaka normalnie. To nie jest jakiś mielony tam kotlet, tylko to jest autentycznie mięsko z piersi z kurczaka. No i są fryteczki, także jest git, jadymy z tym tematem. Tu jest rzekomo najlepsza restauracja, także idziemy sprawdzić. No a patrzcie, jaki tu budynek w drodze do tej najlepszej restauracji. Nie najlepszy budynek. Tak trochę w rozsypce, że tak powiem. On tu tak podejmuje taką próbę, żeby tu wjechać.
Nie, chyba nawraca.
Aha, myślałem, że tu chce wjechać pod ta kępa. Jeździ, jeździ! Panie, Macedończyk płakał, jak sprzedawał. Tu jest kot Adolf, ale on mi uciekł. Adolf, to jest Adolf. Oni to jest ten bardziej niesamowity Mordekaj. Ale klimatyczny lokalik, trzeba przyznać. Te okoliczności sprawiają, że wygląda to fajnie. A tam jest ta cerkiew, w której przed chwilą byliśmy. No i kurde, no i piękne widoczki. Tutaj ta woda płynie przez całą wioskę. Płynie takimi kanałami, co niektórzy tu mają węże jakieś podłączone do ogródków. Także oni tu na brak wody raczej nie mogą narzekać, dlatego tak zajadle bronili tej miejscowości i dlatego tak bardzo chcieli być autonomiczni, no. Serio, ta miejscowość jest mega urocza. Ścieżki tutaj, mostki, nie mostki, tu se rzeka płynie, tu ludzie mieszkają, altanki mają, no kurde bajka. Coś cudownego.
Klimat Vevchani jest niepowtarzalny i każda kolejna chwila, w której przemierzaliśmy senne, a zarazem bardzo żywe uliczki tej miejscowości, pozwalały nam zrozumieć sens heroicznej walki mieszkańców o te jakże cenne i nader wyjątkowe bałkańskie tereny.
A tutaj se fontanna tryska i z tej fontanny można chyba spokojnie napić się wody. Mata się napija tej wody, jak jej przez pięć minut nic nie będzie, to też się napija. Te, te ogródki przydomowe, no to mają coś pięknego, bo wszędzie pełno wody, także mogą to nawadniać i ta zieleń jest naprawdę zielona. Mimo tego, że panują to wysokie temperatury, to mimo wszystko ogródki wyglądają bajecznie. No i tu można kupić pamiątkowe paszporty, prawda? Też. Halo? Po ile to jest?
Moment.
Skolko?
dwieście denari со печат. Све.
Uuu.
Држава Vevchani.
Tam mieli taniej na górze, sto osiemdziesiąt.
Кеде сто осумдесет?
Tam, dzisiaj.
Dzisiaj.
Ама таа сто осумдесет, ама нема
Też ma.
A, a, też ma.
оригинален печат нема. Ево, Vevchani. Ево.
Oryginał.
Оригинал ќе си го потполните и фала
Dobrze.
Fala.
Богу.
Chwala.
Едно кесенце, чекај малку. Ево Vevchani.
O, widokóweczka.
Стави се.
Dziękujemy bardzo.
Не. Таа дават пасоши, ама не редита од аеро печат, нема ваков. Држава Vevchani треба да
Pozdraw. Ten paszport kupiliśmy, jak gdy sprzedawał paszport, powiedział po dwieście, a powiedziałem, że na górze mieli po sto osiemdziesiąt. No i w gratisie dał nam taką widokówkę tutaj z Vevchani. No tutaj piękny samochodzik, udekorowany kwiatami. Ma fajne rzęsy, czyli to jest kobieta raczej. Zastawa, perełka, Republika Vevchani. I mamy paszport Republiki Vevchani. Czyli możemy tutaj na legalu przyjechać i nikt nas nie wygoni stąd. Tu jest nawet pieczątka, tu sobie musimy zdjęcie jeszcze wkleić. Ciekawe, jak to teraz na granicy im dom, na przykład macedońsko-serbski, co mi powiedzą. A oni to tak sprawdzają, żeby się może nawet nie kapli, no by mi wbili pieczątkę albo by obejrzał, dobra, jechać dalej.
Na koniec wizyty w Vevchani należy wspomnieć o tutejszym karnawale, jednym z najstarszych na świecie, bo liczącym sobie ponad tysiąc czterysta lat. Jest organizowany trzynastego stycznia, czyli w Wigilię Dnia Świętego Bazylego, i jest połączeniem zarówno tradycji chrześcijańskich, jak i pogańskich. Co istotne, karnawał w Vevchani jest członkiem Światowej Organizacji Miast Karnawałowych, co czyni go prestiżowym wydarzeniem w karnawałowym świecie.
Jeżeli się będziecie poruszać tutaj w okolicach gdzieś Strugi, bo my jak jechaliśmy już na Vevchani, to były straszne korki w stronę Strugi i teraz właśnie wracamy i też stoimy w takim bardzo, bardzo długim korku. Trafiliśmy tu na jakieś weselisko. Jest przygotowany taki dywanik Marry Me, czyli wyjdź za mnie i będzie chyba sesyjka zdjęciowa. No a teraz już wchodzimy na teren kompleksu klasztorów. Ikona Matki Boskiej nazwana jest tutaj Czarną Madonną, ponieważ na tym obrazie Matka Boska wraz z Jezusem mają taką ciemną karnację. Słynie też to miejsce z wielu cudów. O łaski przyjeżdżają tu głównie prosić matki, które oczekują potomstwa i czekają na szczęśliwe rozwiązanie, bądź też matki, które nie mogą mieć dzieci, przyjeżdżają tutaj się modlić o łaskę i dar e, macierzyństwa. Co też takie wyjątkowe jest w tym miejscu, że mimo tego, że świątynie te są chrześcijańskie, prawosławne, przyjeżdżają też muzułmanki prosić o łaski właśnie Czarną Madonnę. A co ważne, ta świątynia w skale właśnie, do której teraz się wybieramy, yy, wybudowana została w czternastym wieku i niezmiennie wygląda tak samo, ponieważ człowiek jeszcze nie ingerował jakby i nie remontował tej świątyni. Ona jest w pierwotnym stanie, tak jak wyglądała kiedyś, tylko chyba wschodnia bodajże część była tam jakoś odnawiana, a reszta świątyni jest w nienaruszonym pierwotnym stanie. Wstęp z tego, co się już zorientowaliśmy, kosztuje dwa euro, także lecimy teraz do tej świątyni. Bardzo fajnie wszystko to tu wygląda. Tej świątyni y, dokładnie tutaj nie widać, ale to jest wszystko na takiej skarpie, na takim klifie i za nami jezioro Ochrydzkie, w którym żyje ponad dwieście endemitów, a najbardziej chyba znanym jest pstrąg ochrydzki, który tutaj w Macedonii jest pod ochroną. I wchodzimy. No i weszliśmy teraz do tej świątyni. To jest bardzo małe i ciasne, idzie się tutaj do góry i no i tu są takie wnęki, w których mieszkali mnisi. To jest kolejna wnęka. Oni mieli takie malutkie tutaj wejście, musieli się schylić i tak widzicie, naturalnymi ścianami. To jest po prostu skała, ściany tej skały, którą wmurowany jest ten klasztor, ten monastyr. Tu jest ta ikona, obraz właśnie tej czarnej Madonny. Tu teraz tak już na stromo. Tu są wszystkie drzwiczki takie, widzicie, mega malutkie. Idziemy do środka. To są te oryginalne malowidła z czternastego wieku, jak malowidła, które już niestety są zniszczone.
Niebieski kolor im najlepiej wychodzi.
No, taki żywy, trwały, intensywny. No. I to wszystko było malowane z naturalnych składników, to nie była chemia.
I okazało się, że za filmowanie ile kasują? dziesięć euro. Dobrze, że nikt nie zauważył, że filmowaliśmy. Może zauważyli, tylko nie wiem, no nie chcieli, może wiesz, to jest tak. Takie ludki przychodzą i nagrywają to luz. No jak się okazało, to drzewo. Film, no? Film. Okej, no problem.
No cóż, jeśli pani zabroniła mi filmować, wypada grzecznie zakończyć ten odcinek. A wam, moi drodzy, polecam odwiedzić te miejsca, które zobaczyliście w tym filmie. I życzymy, żebyście czerpali z tych chwil satysfakcję, tak jak i my. I żeby udało wam się zobaczyć jeszcze więcej. Zachęcamy też do subskrypcji, bo to nam bardzo pomaga. No i do zobaczenia gdzieś w świecie. I do zaś.